Zainstalujemy teraz dodatek, który umożliwi nam tworzenie tak zwanych zakładek w treści artykułu. Dzięki temu będziemy mogli uprościć nawigację przy większej ilości tekstu. Na początku popatrzmy na oficjalną stronę projektu. Przejdziemy troszkę niżej. Będzie nas interesował dodatek o nazwie Tabs and Slides. Zauważmy, że dostępne są dwie wersje. Nas na początku będzie interesowała ta wersja umieszczona po lewej stronie. Możemy tutaj oczywiście ściągnąć najnowszą wersję plików instalacyjnych zarówno dla starszej wersji systemu Joomla, jak i dla systemu Joomla jeden pięć. Popatrzmy jeszcze na chwilkę na spis dodatków. Jest to dokładnie ta pozycja, czyli dodatek Tabs and Slides i tutaj widzimy adres strony, z której możemy pobrać pliki instalacyjne. My oczywiście te pliki dołączymy do płyty z naszym kursem. Przechodzimy więc do panelu administracyjnego, no i przechodzimy do instalacji. Cały czas znajdujemy się w katalogu nawigacja, jest to dokładnie ten dodatek. Oczywiście rozpoczynamy proces instalacji. I gotowe. Dodatek został zainstalowany. Troszkę niżej, po lewej stronie, możemy obejrzeć przykład użycia. Zresztą zaraz pokażemy to w praktyce. Przejdźmy teraz do listy wszystkich dodatków, a więc wybieramy rozszerzenia, a następnie dodatki. No i oczywiście musimy się upewnić, czy nasz dodatek jest włączony. Widzimy, że nie jest włączony, a więc klikniemy w tym miejscu, żeby go aktywować. Skoro dodatek został aktywowany, to możemy z niego już swobodnie korzystać. Na początku przejdźmy do podglądu i wybierzmy sobie jakiś artykuł, który wyedytujemy, czyli artykuł, do którego wstawimy zakładki. Na przykład ten, Joomla Community. Jest on stosunkowo krótki, ale my jeszcze dodatkowo podzielimy go na przykład na trzy zakładki. Wstęp, rozwinięcie oraz zakończenie. Przejdźmy więc teraz do panelu administracyjnego i przejdźmy do edycji artykułów. Wybieramy więc edyt artykuły wszystkie. Oczywiście odnajdziemy artykuł, który chcemy edytować, jest to dokładnie ta pozycja, w naszym wypadku pozycja numer osiem. No to wstawmy teraz zakładki. Pierwszą wstawimy na samym początku. Musimy otworzyć nawias klamrowy, wstawiamy znacznik tab, dajemy znak równości i teraz wstawiamy tytuł naszej pierwszej zakładki. Na przykład słowo wstęp. No i teraz jeszcze zamykamy nawias klamrowy. Tutaj rozpocznie się pierwsza zakładka. Drugą rozpoczniemy na przykład gdzieś tutaj, troszkę niżej. Wstawiamy tutaj kursor, otwieramy nawias klamrowy, piszemy znowu znacznik tab, dajemy znak równości, no i oczywiście piszemy tytuł drugiej zakładki. Na przykład rozwinięcie. Oczywiście zamykamy nawias klamrowy. Przejdźmy troszkę niżej i zastanówmy się, gdzie wstawimy trzecią, ostatnią już zakładkę. Na przykład tutaj przy tym ostatnim zdaniu. A więc znowu wstawiamy nawias klamrowy, znowu piszemy tab, wstawiamy znak równości i piszemy tytuł ostatniej, trzeciej zakładki, na przykład koniec.
Mamy więc trzy zakładki. Pierwsza ma tytuł Wstęp. Rozpoczyna się w tym miejscu, a kończy dokładnie tutaj. Druga jest najdłuższa, ma tytuł Rozwinięcie. Rozpoczyna się tutaj, a kończy tutaj na dole, czyli jest to mniej więcej ten fragment tekstu. Natomiast trzecia zakładka jest stosunkowo krótka, jest to tylko jedno zdanie, czyli to, co widzimy na samym dole okienka edytora. Trzy zakładki: wstęp, rozwinięcie oraz koniec. No to zapiszmy zmiany. Przejdźmy teraz do naszego artykułu. Oczywiście odświeżamy widok i rzeczywiście wyraźnie widać, że całość została podzielona na trzy zakładki. Wstęp, rozwinięcie oraz koniec. Czyli u góry widzimy tytuł, który był stawiany po znaku równości oraz oczywiście treść każdej z trzech zakładek. Jeszcze raz przejdziemy do tego artykułu Joomla Community, artykuł numer osiem i popatrzmy. Tutaj mamy pierwszą zakładkę, tytuł wstęp, czyli dokładnie to, co widzimy tutaj na początku. Potem mamy drugą zakładkę o tytule rozwinięcie, czyli jest to zakładka numer dwa oraz oczywiście na samym dole mamy zakładkę z tytułem koniec, czyli jest to zakładka numer trzy, dokładnie ten element. Widzimy, że w środku znajduje się tylko jedno zdanie, czyli to zdanie, które jest widoczne tutaj na dole okienka edytora. Z tego dodatku możemy korzystać również w nieco inny sposób. Zamiast zakładek możemy sobie wstawić fragment tekstu, który będzie zwijany albo rozwijany. Popatrzmy, jak to wygląda w praktyce. Na razie zamkniemy edycję tego artykułu, nie będziemy już do niego wracali i może po prostu utworzymy sobie nowy artykuł. Czyli wybieramy przycisk Utwórz i wpisujemy tytuł. Na przykład nowy artykuł. Możemy oczywiście przypisać go do jakiejś sekcji albo kategorii. My sobie wybierzemy nieprzypisany, czyli sekcja nieprzypisany, kategoria nieprzypisany. Upewnimy się, że artykuł jest opublikowany. Teraz skopiujemy sobie większy fragment tekstu. Skopiujemy i oczywiście wkleimy go do naszego edytora za pomocą skrótu kontrol V. Jest to tekst bez żadnego formatowania i teraz do niego dodamy dwie rozwijane zakładki. Dodamy je za pomocą nieco innego znacznika. Wstawmy może Enter i przesuńmy się o jedną linię do góry. Otwieramy nawias klamrowy i wpiszemy sobie znacznik slajd. Teraz stawiamy znak równości i wpisujemy pierwszy tytuł. Na przykład część pierwsza. Tytuł zamykamy nawiasem klamrowym. Teraz pamiętajmy o jednej ważnej rzeczy. Naszą pierwszą zakładkę musimy prawidłowo zamknąć. Zamkniemy ją tutaj na dole. Otwieramy nawias klamrowy, wstawiamy ukośnik i wstawiamy slajd, następnie zamykamy nawias klamrowy. Czyli to jest pierwsza zakładka, ma tytuł część pierwsza, rozpoczyna się w tym miejscu, a treść kończy się tutaj na dole, czyli tutaj, gdzie jest ten zamykający znacznik. Przejdźmy troszkę niżej i wstawmy drugą zakładkę w ten sam sposób. Czyli znowu otwieramy znacznik slajd, a więc otwieramy nawias klamrowy, piszemy slajd, dajemy znak równości, no i oczywiście wpisujemy tytuł, na przykład część druga.
Teraz wystarczy tylko zamknąć nawias klamrowy, no i jeszcze na końcu musimy wstawić znacznik zamykający. Może wstawimy go od razu tutaj. Otworzymy sobie nawias klamrowy, wstawimy ukośnik i oczywiście piszemy słówko slajd. Zamykamy całość, mamy więc dwie zakładki. Pierwsza ma tytuł część pierwsza, a druga ma tytuł po prostu część druga. No i mamy przy każdej znacznik otwierający oraz znacznik zamykający. No to klikamy na przycisku zastosuj, żeby zatwierdzić wprowadzone przez nas zmiany. To był nowy artykuł, jest on nieprzypisany do żadnej sekcji ani do żadnej kategorii. Przejdźmy może na chwilkę do strony frontowej. Wybieramy pozycję Home, czyli Start. Oczywiście naszego artykułu nie widać w żadnym miejscu strony, nie ma go na stronie frontowej, nie mamy żadnego odnośnika do, w menu i tak dalej. Może spróbujmy go sobie wyświetlić właśnie na stronie frontowej. Przechodzimy ponownie do naszego zaplecza administracyjnego. Jest to ten artykuł. Oczywiście wybierzemy sobie pozycję strona startowa tak, czyli ustawimy go na stronę startową, no i zastosujemy wprowadzone zmiany. Całość została zatwierdzona, a więc odświeżymy sobie podgląd. Przejdźmy troszkę niżej i to jest właśnie ten artykuł, który przed chwilą utworzyliśmy. Zauważmy, że mamy dwa tytuły, część pierwsza oraz część druga. Klikamy tutaj i rozwinie się zawartość części pierwszej. Możemy ją za chwilę z powrotem zwinąć. Klikamy tutaj i rozwinie się zawartość części drugiej. Czyli w ten sposób możemy sobie tworzyć dowolną liczbę takich zakładek. Możemy w wygodny sposób zwijać i rozwijać zawartość. Taki dodatek bardzo nam się przyda, zwłaszcza wtedy, kiedy pracujemy z dużą ilością tekstu. Po prostu część tego tekstu możemy sobie tymczasowo ukryć. Jeśli chcemy uzyskać dostęp do całości, no to klikamy na tytule, żeby rozwinąć, klikamy ponownie, żeby zwinąć.